Witajcie kochani. Na dzisiejszym filmiku zajmę się rozwiązaniem dwóch równań, które widzicie na ekranie. Są to równania wielomianowe, jeden jest stopnia trzeciego, a drugi jest stopnia czwartego, wykorzystując twierdzenie o pierwiastkach całkowitych wielomianu. Jak widzicie, no tutaj nie wchodzi w grę ani grupowanie wyrazów, gdzie filmik już się pojawi na ten temat i możecie sobie kliknąć ikonkę i go obejrzeć, ani też wyłączanie wspólnego czynnika przed znak pierwiastka. Również taki filmik tutaj się pojawił i też możecie kliknąć tutaj w pojawiającą się ikonkę, żeby ponownie sobie to obejrzeć. No dobrze, no to o co chodzi z tymi pierwiastkami całkowitymi wielomianu? Zaczynamy. Weźmy sobie pierwsze nasze równanie trzeciego stopnia. Otóż, żeby wyznaczyć pierwiastki całkowite wielomianu, musimy najpierw zastosować się do tego twierdzenia, które mówi, że jeżeli masz wszystkie współczynniki całkowite, a my mamy, jeszcze tutaj raz może przypomnę, co to są współczynniki, są to liczby stojące przy odpowiednich potęgach x. Tu właśnie je na kolorowo zaznaczam. Widzimy, że wszystkie one są liczbami całkowitymi, więc możemy to twierdzenie zastosować. Najprostszym twierdzeniem to jest takie, że bierzemy wszystkie dzielniki wyrazu wolnego, czyli u nas wyrazem wolnym jest piątka. Wszystkie dzielniki to znaczy wszystkie liczby, które podzielą mi tą piątkę. Można rozszerzyć jeszcze to twierdzenie, ale dzisiaj to nie jest tematem naszej lekcji. Zajmiemy się właśnie tym, że będziemy brali sobie wyraz wolny, czyli tą naszą piątkę, i będziemy pytali się przez to, co ta nasza piątka się podzieli. No to wszyscy wiedzą, że piątka podzieli się na pewno przez jedynkę. Ale tu musimy wziąć dwie liczby pod uwagę na plusie i minusie. Dlatego jest to jedynka lub minus jedynka, bo jak słowo mówi całkowite, czyli zarówno na minusie, jak i na plusie. Dlatego piszemy sobie skrótowo plus minus jeden. No i jeszcze piątka, ze względu na to, że jest liczbą pierwszą, dzieli się tylko przez piątkę, czyli kolejnym Naszą, kolejną naszą liczbą jest to liczba pięć. Czyli znowu piszemy plus minus pięć. Moi drodzy, zabawimy się teraz w detektywów szukających no, przestępcy, a przestępca to jest oczywiście taki typek, który jest pierwiastkiem tego naszego wielomianu. Czyli przestępcą będziemy nazywali takiego xa, który no, jest pierwiastkiem tego wielomianu, czyli popełni to przestępstwo bycie pierwiastkiem wielomianu. No ale co to tak naprawdę znaczy? Żeby wśród podejrzanych typków, a widzimy, że ich mamy czterech, jest to jedynka, minus jedynka, piątka i minus piątka. Żeby znaleźć tego właściwego, musimy no, przepytać, czy któryś z nich rzeczywiście to przestępstwo popełnił. No to bierzemy takiego jednego typka, weźmy jedynkę, tak? Jedynka idzie jako pierwsza na tutaj dywanik i zostaje przepytana. W jaki sposób? Otóż, moi drodzy, mając wielomian, tą naszą jedynkę wkładamy sobie na miejsce x, czyli to jest przepytywanie naszej jedynki, czy ty na pewno popełniłaś przestępstwo, tak? No to jedziemy. Jedynka i do trzeciej, bo to jest to tutaj, widzicie, x do trzeciej. Dodać trzy razy jeden do drugiej, no bo to jest to drugie, tak? I odjąć dziewięć razy, no i ten tutaj trzeci x razy jeden, no bo wszędzie nasz x jest jedynką. No i dodaję piątkę. No i nie piszę, że równa się zero, bo tego jeszcze nie wiem. Muszę to po prostu wyliczyć. No to oczywiście jeden do potęgi trzeciej to jest jeden. Dodaję jeden do drugiej, to jeden razy trzy to trzy. Odejmujemy dziewiątkę i dodajemy piątkę. No podsumowując, widzimy, że jeden plus trzy to cztery. Te dwie liczby łączymy z piątką. Jest to dziewiątka, odejmiemy dziewiątkę, no wynik zero. Co to nam mówi, jak wynik wyjdzie nam zero? Jeżeli wynik wyjdzie zero, to znaczy, że ta jedynka popełniła to przestępstwo i jest pierwiastkiem wielomianu, czyli jest naszym rozwiązaniem. Świetnie, znaleźliśmy jednego przestępcę, a ile ich mamy? No właśnie, no to ile? No to patrzymy, stopień wielomianu jest trzeci. Więc uwaga, było ich trzech, a my mamy tylko znalezioną jedynkę. Czy ja dalej będę tak szukała tych pierwiastków? Nie. W tym celu posłużę się schematem Hornera. Co to takiego schemat Hornera? Moi drodzy, no, schemat Hornera to jest taka tabeleczka. Już właśnie ją rysujemy. Co w tą tabelkę musimy sobie tutaj włożyć, jak ona działa, już Wam tłumaczę. Ok. Czyli zobaczcie, takie więzienie rysuje kraty, tak? Rysujemy więzienie. I teraz o co chodzi z tym schematem Hornera? Schemat Hornera polega na tym, że ja sobie biorę tutaj, patrzę, jaki jest mój wielomian, a raczej co tutaj po kolei stoi przy odpowiednich x-ach, tak? I to, co stoi przy odpowiednich x-ach, ładujemy tutaj do góry. No to dobra, no to jedziemy po kolei od najwyższej potęgi. Przy x do trzeciej stoi, nic nie stoi. No to wiadomo, jest to jeden. No to piszę jeden. Później bierzemy trójkę, później patrzymy, że koło kolejnego x stoi minus dziewiątka. Pamiętajcie o tych minusach, bo to jest ważne. I na końcu oczywiście piątka. Co dalej robię? No dalej oczywiście ładuję za kraty mojego przestępcę. No, już wiemy, że jedynka jest przestępcą, no znaleźliśmy, no to ładujemy go za kraty. Cyk. Biorę go w kółeczko, żeby było mi lepiej jakby spoglądać na to, kto jest tym naszym pierwiastkiem wielomianu, czyli tym naszym przestępcą. No i oczywiście tak, słuchajcie, tutaj wiadomo, że jak już jednego typka znaleźliśmy, to po co go ładujemy za kraty? No po to, żeby przyznał się i powiedział nam, kto jest kolejnym jego wspólnikiem, tak można najprościej mówić. Więc tutaj no, zostaje pytany, egzaminowany, torturowany, no wiadomo, nie, no tutaj no nie torturujemy, wiadomo, ale pytamy, czyli mnożymy razy jeden za każdym razem ten nasz, słuchajcie, znaleziony pierwiastek wielomianu. Czyli ja może tu jeszcze bardziej na kolorowo Wam zaznaczę, ta jedynka zostaje tutaj umieszczona i będzie mnożona, tak? Czyli no widzicie, że bardzo ważne jest znalezienie, kto jest chociaż jednym przestępcą, jednym pierwiastkiem wielomianu, żeby później go wsadzić za kraty, no i tutaj ym, przepytać go na tyle, żebyśmy mogli znaleźć dwóch pozostałych. No dobrze, no to jak działa ta tabelka? Uwaga, uwaga, pierwszy element z tych niebieskich tu wypisanych u góry spada na dół, czyli tutaj przepisujemy tą jedynkę. Następnie, jak już widzicie, napisałam, że tu nastąpi mnożenie, czyli jeden razy jeden daje nam jeden. No i z góry na dół będziemy tutaj zawsze dodawać, czyli to, co jest na samej górze trzy, dodać jeden to cztery. No i znowu tutaj oczywiście mnożę razy jedynkę, czyli razy mój pierwiastek wielomianu, czyli cztery. Z góry na dół dodajemy, czyli mamy minus piątkę, znowu mnożę, jest to minus pięć i mam, słuchajcie, zero. No dobra, ale pojawia się pytanie, no dobrze, ale po co ta tabelka, po co mi to jest, jak tutaj jakieś dziwne rzeczy uzyskam na dole? No właśnie, słuchajcie, w tabelce zaczynaliśmy od stopnia trzeciego, później był drugi, pierwszy i zerowy. Tabelka pozwala nam zmniejszyć o jeden ten stopień, czyli jak był trzeci, to ja będę tutaj miała drugi, pierwszy, no i zerowy. To, co uzyskaliśmy na końcu, to jest tak zwana reszta z dzielenia wielomianu przez dwumian, ale o tym może trochę później. Najważniejsze, że my stopień wielomianu zmniejszyliśmy, słuchajcie, zmniejszyliśmy do stopnia dwa, czyli co robimy? Te liczby, które się pojawiły, są współczynnikami nowego wielomianu stopnia o jeden niżej, czyli drugiego. Czyli tutaj go napiszemy, jest to x kwadrat, bo wiadomo, jedynki nie piszę. Dodaję cztery iks i odejmuję piątkę i równa się zero. No każdy widzi, że teraz otrzymał no, równanie kwadratowe. A jak równanie kwadratowe, przepiszmy go tutaj, no to oczywiście wszyscy wiedzą, że tutaj potrzebna jest delta do wyliczenia x jeden i x dwa. No to słuchajcie, no to jedziemy, wymieniamy współczynniki A, B i C, żeby było łatwiej. No dobrze, no to co? Przy x kwadrat jest a, no to tam nic nie ma, czyli jest jeden, tak? Bo to duszek matematyczny.
Przy x mamy b, czyli czwórkę, a c jest wyrazem wolnym, czyli minus piątką. No to delta. Delta równa się b kwadrat minus cztery a c. Napiszę wzór, żeby jeszcze tutaj do głowy nam wszedł. No i jedziemy cztery do kwadratu, czyli szesnaście, odjąć cztery razy jeden razy minus pięć. No jak każdy wie, tutaj dwa minusy, jeszcze raz przypominam, uwaga, na minusy dają plusik. Więc uzyskujemy szesnaście plus dwadzieścia daje nam to trzydzieści sześć. Świetnie, słuchajcie, jedziemy dalej. Delta wyszła nam oczywiście na plusie, więc możemy spokojnie ją spierwiastkować, czyli pierwiastek z delty równa się sześć, słuchajcie. No dobra, no to wkładamy sobie do wzoru, jest to minus b, a b jest czwórką, więc mamy minus cztery, minus pierwiastek z delty, czyli to jest sześć, przez dwa razy a, czyli dwa razy jeden. Co daje nam oczywiście minus dziesięć przez dwa, a to jest równe minus pięć. No i świetnie. Jedziemy pierwiastek kolejny, czyli minus cztery, tym razem plus sześć przez dwa razy jeden. No i równa się, i tu mamy oczywiście dwa przez dwa, czyli mamy jeden. Słuchajcie, no to podsumowanie. Tutaj jest ich dwóch, tam na samym początku był trzeci, czyli mamy rozwiązanie. Ile mamy pierwiastków tego naszego wielomianu, tego naszego równania? No to liczymy. Tutaj jest jeden, tutaj mamy drugi, a tu trzeci. Kto popełnił przestępstwo bycia pierwiastkiem wielomianów? No wiadomo, jedynka i zobaczcie, ona tu jest dwukrotnym pierwiastkiem wielomianu, tu się pojawiła raz, tu się pojawiła drugi raz i oczywiście kto jeszcze? Minus piątka, czyli z trzech wyszło nam, że jeden jest podwójny, czyli tak naprawdę mamy tylko dwa różne pierwiastki naszego równania, naszego wielomianu. No dobrze, przejdźmy do kolejnego przykładu. W kolejnym przykładzie zobaczcie, że różnica jest taka, że tutaj mamy jakiś lekki no, bałagan, tak? Więc najpierw wyjdę od tego, że uporządkujemy ten wielomian, czyli po pierwsze wszystkie elementy znajdujące się po stronie prawej należy usunąć i przenieść na stronę lewą. I porządkując, zaczynamy od najwyższej potęgi, czyli minus x do trzeciej tutaj wiedzie, później x kwadrat na minusie wiedzie, bo zmienia stronę, zmienia swój znak. No i ci, co nie zmienili strony, czyli x i oczywiście szóstka równa się zero. No i moi drodzy, przystępujemy do zebrania podejrzanych typków, czyli kto jest podejrzany o bycie pierwiastkiem naszego wielomianu? No to wszystkie liczby, które dzielą szóstkę, całkowite rzecz jasna, na plusie i minusie. No zaczynamy od najmniejszej, jest to plus minus jeden. No później każdy wie, że jeszcze przez dwa mogę dzielić, mogę dzielić szóstkę przez trzy i mogę szóstkę podzielić przez szóstkę. Oczywiście za każdym razem widzicie, piszę plus i minus, żeby tego nie pisać za dużo.
No dobrze, no i teraz pojawia się pytanie, jakiego tutaj typka przeegzaminujemy, czy jest rzeczywiście tym pierwiastkiem naszego wielomianu. No zaczynacie zawsze od jedynki, słuchajcie, bo to jest najprostsza sprawa, czyli x równa się jeden, zaznaczamy, że tutaj bierzemy i przepytujemy, czy na pewno ty jedynko jesteś pierwiastkiem wielomianu, czy to ty jesteś tym przestępcą. No, sprawdźmy. No to podstawiamy oczywiście za x, jeszcze raz tu na kolorowo dla wszystkich, którzy jeszcze nie wiedzą, gdzie to mają tu ładować. Tego x-ika ładujemy właśnie do tego wielomianu i jedziemy. jeden do potęgi czwartej, jeden do potęgi trzeciej, siedem razy jeden do drugiej, dodaję jeden, dodaję sześć. No i teraz rachunek podsumowujący, ile to tam jest. No słuchajcie, no to tu mam tak jeden, minus jeden, minus siedem, dodać jeden i dodać sześć. No to tutaj już mam zero, tutaj z tych dwóch. Minus siedem plus jeden to minus sześć, plus sześć no to zero. Słuchajcie, wszystko się wyzerowało. Co to znaczy? Znaleźliśmy tego naszego podejrzanego typka. Słuchaj, super, ładujemy go gdzie? No za kraty, rzecz jasna. No to rysujemy. Cyk i cyk. No to go tutaj ładujemy. W kółeczko bierzemy, że to jest ten nasz tutaj przestępca. Cyk. No i oczywiście u góry musimy spisać te wszystkie współczynniki stojące przy odpowiednich potęgach x. Czyli zaczynamy od x do potęgi czwartej, tam jest jedynka, no to jeden. Do trzeciej, tam jest minus jeden, pamiętajcie o minusach. Do drugiej mamy minus siedem, do pierwszej mamy jeden, no i wyrazem wolnym, czyli x do zerowej, no to tam jest szóstka. Ok, trochę koślawa tabelka, ale to nic. No to uwaga, zaczynamy. Pierwszy spada, jeden spada. I później uwaga, tortury, tak? Tortury kogo? No naszego, nasz pierwiastek wielomianu idzie na tortury. jeden razy jeden, no to jeden, tak? No to minus jeden plus jeden, no to zero, tak? Znowu tortury, cyk, ładujemy jedyneczkę. Torturujemy tego naszego y, przestępcę, no to y, zero razy, no to zero. Dodajemy z góry na dół, przypominam, tutaj dodajemy. Minus siedem plus zero minus siedem. Znowu tortury, słuchajcie, znowu tortury, pyk, jeden. Minus siedem razy jeden to minus siedem. Z góry na dół dodajemy, no to minus sześć. Znowu tortury, znowu torturujemy tego naszego przestępcę. No i oczywiście, no co mamy, minus sześć, dodajemy zero, nie? Słuchajcie, oczywiście wiecie, że to żarty z tymi torturami, więc tutaj no proszę tutaj, żeby nikt się za bardzo nie przejmował, bo tak naprawdę nikt nie ucierpiał podczas robienia tego zadania. No dobra, no to słuchajcie, który stopień był tego wielomianu? No tu był stopień czwarty, więc zmniejszyliśmy do stopnia, uwaga, trzeciego, drugiego, pierwszego, no i wyraz wolny. No to możemy napisać nowe równanie, które mamy, czyli mamy x do trzeciej, tutaj nie mamy x kwadrat, minus siedem x i minus sześć.
Słuchajcie, nadal jest to stopień trzeci, czyli ja tutaj absolutnie jeszcze delty stosować nie mogę, więc znowu muszę, tak jak poprzednio, no mam tych podejrzanych typków, więc generalnie muszę zapytać się, kto tutaj dalej jest tym przestępcą, wspólnikiem tej naszej jedynki już znalezionej. No to może sprawdzimy minus jedynkę, bo może minus jedynka jest tym wspólnikiem tej naszej jedynki. No to piszemy minus jeden, no i oczywiście trzeba to sprawdzić, więc tak samo jak poprzednio, tą naszą minus jedynkę tym razem ładujemy do tego wielomianu, bo to jest już nowy wielomian, bo już mieliśmy kilka dowodów i powstały no, nowe fakty, więc ładujemy. Minus jeden do trzeciej odjąć siedem razy minus jeden i minus sześć. No to podsumujmy, no to tutaj jest oczywiście minus jeden, dodać siedem i minus sześć. No to łatwo tutaj zweryfikować, że to jest zero. No brawo, znowu kolejny znaleziony. Dobra, no to gdzie z nim? No też za kraty. Rysujemy, cyk i ładujemy. Uwaga, jedziemy. Najpierw to, co stoi przy x kwadrat. Aha, no tutaj muszę tego mojego przestępcę sobie władować, cyk jest. No kto idzie tutaj, no to idziemy po kolei. X do trzeciej. Kto stoi przy x do trzeciej? No jeden. Później x kwadrat nie mam, no to zero trzeba napisać, jak nie ma x kwadrat. Później mamy minus siedem, no i mamy minus sześć. Gdyby ktoś jeszcze podczas mojej gadki tutaj nie ogarniał, skąd ja to wszystko biorę, no to biorę stąd, słuchajcie, stąd, a raczej mogę powiedzieć, że też to mogę wziąć stąd. Czyli to są te wszystkie elementy, które tutaj zamieściłam. No to uwaga, no to jak już za kratami jesteśmy, no to zaczynamy nasze tortury, tak z przymrużeniem oka wiadomo, jeden spada, no i torturujemy tą naszą biedną minus jedynkę. jeden razy minus jeden to minus jeden, z góry na dół przypominam, dodajemy. No to mamy minus jeden. I znowu tortury, słuchajcie, znowu torturujemy minus jedynkę, minus jeden razy minus jeden, no to jeden. Z góry na dół dodajemy, czyli mamy minus sześć i znowu torturujemy tą naszą minus jedynkę, minus sześć razy minus jeden, no to sześć, dodajemy zero. No dobrze, co nam tu wyszło? Słuchajcie, to, to, to na samym dole już będzie stopień drugi, to może ja go tutaj już sobie napiszę. Czyli mamy tak, i jedynka stoi przy x kwadrat, później mamy minus jedynkę przy x i minus szóstka równa się zero. No po takiej operacji już możemy tu zrobić oczywiście deltę, czyli wypisujemy a jest jedynką, czyli przy x kwadrat, b jest przy x, czyli minus jeden i c jest minus szóstką. No to delta.
B kwadrat, b kwadrat, czyli minus jeden do potęgi drugiej, odjąć cztery razy jeden razy minus sześć, no to słuchajcie, tutaj mamy jeden, dodać, bo dwa minusy dają plus, rzecz jasna, dodać dwadzieścia cztery równa się dwadzieścia pięć. Superancko, delta jest na plusie, więc pierwiastek z delty to pięć i ładujemy, liczymy x jeden i x dwa za pomocą odpowiednich wzorów. No to x jeden to jest minus b, ale że b jest na minusie, więc jest minus minus jeden. Tutaj wyraźnie proszę zobaczyć, że to jest minus jeden. Odjąć pierwiastek z delty, czyli pięć przez dwa razy jeden, co daje nam jeden odjąć pięć przez dwa, czyli minus cztery na dwa, no to wiadomo minus dwa. No to kolejne, minus b, czyli minus i znowu minus jeden, tym razem dodać pierwiastek z delty przez dwa a, czyli dwa razy jeden. Dwa minusy, tak jak poprzednio dały nam plus jeden plus pięć przez dwa, no to sześć przez dwa, no to wiadomo trzy. I słuchajcie, no i mamy w sumie koniec. Podsumujmy, co my tu zrobiliśmy, kogo znaleźliśmy. No to uwaga, stopień był czwarty, więc czterech przestępców było do znalezienia. Tutaj mamy pierwszego, jedynkę, minus jedynkę, drugi, minus dwójka i czwarty, słuchajcie, trójka. Czyli znaleźliśmy wszystkich tutaj naszych przestępców. Można napisać x należy tak fachowo i wszystkich po kolei wymienić, czyli od najmniejszego minus dwójka, minus jedynka, jedynka i trójka. Słuchajcie, wśród mieliśmy tutaj na samej górze, słuchajcie, ośmiu podejrzanych, czterech z nich trafione, popełnili przestępstwo, przestępstwo bycia pierwiastkiem wielomianu. Słuchajcie, no trochę tutaj teorii było. Myślę, że troszeczkę przybliżyłam Wam, do czego służy to twierdzenie o pierwiastkach całkowitych wielomianu, czyli jeżeli grupowanie nie wchodzi, wyłączanie przed nawias nie wchodzi, to można uruchomić trzeci wariant, właśnie to twierdzenie, które pomaga nam sprowadzić wielomian wyższego stopnia niż dwa do wielomianu stopnia właśnie dwa, a później jak już mamy stopień drugi, no to już jedziemy ze wzoru na deltę x jeden, x dwa. Tyle na dzisiaj, kochani. Także bardzo dziękuję za uwagę. Wszystkich serdecznie pozdrawiam, uczniów i oczywiście moich słuchaczy wiernych. I do zobaczenia już niedługo. Miłego dnia życzę. Bye, bye.